Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie! Dzisiaj w towarzystwie wielu instrumentów. Niektóre z nich już poznaliśmy do tej pory. Jeśli dobrze pamiętacie, to na pierwszych zajęciach mówiłem Wam o tym instrumencie, który nazywa się jak? Kto pamięta?
Dobrze, Kacper?
Flażolet. Flażolet.
To też.
Drugi flażolet.
Flet.
Flet. Prosty. Dalej pokazywałem Wam również flet poprzeczny, na którym grała Zosia i dzisiaj też będzie dla nas grała. Poznaliśmy również ten instrument, który nazywa się jak?
Trąbka.
Trąbka, tak? To jest właściwie kornet, bo jest troszeczkę krótszy od trąbki, ale gra się na nim tak samo jak na trąbce. Na naszych zajęciach była obecna również gitara. No i na każdych naszych zajęciach jest obecny keyboard, który też nam się bardzo przydaje, bo nie musimy ciężkiego pianina tachać ze sobą do różnych pomieszczeń, tylko możemy go wziąć pod pachę i zabrać ze sobą. Kiedy przyjrzymy się tym wszystkim instrumentom, to musimy sobie najpierw przypomnieć, że wyróżniamy trzy rodziny instrumentów. Kto pamięta, jakie to były rodziny?
Dęte.
Dęte. Jakie to są instrumenty dęte? Co to znaczy dąć? Kto wie?
Tam się dmucha.
Tak, dąć to inaczej dmuchać. A więc wszystkie te instrumenty, w które dmuchamy, należą do rodziny instrumentów dętych. Czy tutaj mamy dzisiaj takie instrumenty?
Tak. Aż trzy.
Tak? Czy to jest instrument dęty?
Nie.
Nie. Nie dmuchamy w niego. A czy to jest instrument dęty?
Nie.
A jaka to jest rodzina instrumentów? Kto wie?
Perkusyjne.
Tak, <clears throat> są to instrumenty perkusyjne. Te, które trzymam ja, Zosia i ciocia, to są instrumenty z rodziny dętych.
Te dwa należą do jednej podgrupy, a ten należy do rodziny instrumentów dętych drewnianych. To takie czary, ale tak naprawdę to jest bardzo wszystko proste. Chcielibyśmy Wam dzisiaj pokazać, albo nawet spróbować, bo zanim ten filmik nagrywaliśmy dla Was, to długie godziny minęły na próbach, żebyśmy mogli Wam wspólnie coś zagrać. Chcielibyśmy Wam dzisiaj pokazać, jak te instrumenty mogą grać ze sobą raz. Wykorzystamy do tego melodię, którą znacie już z audycji z klarnetem. Pamiętacie ten odcinek z klarnetem, kiedy odwiedził mnie kolega Tomek? Graliśmy Wam na klarnecie, klarnet z akordeonem i klarnet z kornetem też grał. I graliśmy tam Wam taką melodię Wyszły w pole kurki 3, która na przykład na flażolecie od dźwięku C będzie brzmiała tak. To jest nic innego jak kilka dźwięków gamy, a dźwięki gamy poznaliście już na naszych wcześniejszych zajęciach. Teraz spróbuję zagrać tą samą melodię na drugim flażolecie. Posłuchajcie. Mogę ją również zagrać na flecie prostym.
Fabryka zabawek, no. Ja lepiej to zagram, tata.
Tak brzmi ta melodia na flecie prostym. Poproszę teraz Zosię, żeby zagrała na flecie poprzecznym tą samą melodię. Pięknie, Zosiu. Który z tych instrumentów bardziej Wam się podobał? Bo mnie najbardziej się podobał dźwięk fletu poprzecznego. A teraz poprosimy ciocię Izę, żeby zagrała nam na tym pięknym instrumencie, bo o nim dzisiaj chciałbym Wam coś więcej powiedzieć, który nazywa się jak?
Waltornia.
Waltornia.
A inaczej mówią też róg. Tak, bo kiedyś, zanim zaczęto te waltornie wytłaczać z takiej blachy, to grano na rogach, które pozyskiwano w sposób naturalny. Posłuchajcie, jak brzmi ta melodia.
Tak. No i mamy jeszcze nasz kornet, który też należy do rodziny instrumentów dętych i blaszanych. I spróbuję na nim też zagrać tą melodię. Na gitarze tą samą melodię również możemy zagrać. No i teraz co zrobić, żeby te instrumenty mogły zagrać ze sobą razem, ale w taki sposób, żeby nam się to podobało, żeby razem ze sobą współbrzmiały właściwie. Nie jest to wcale takie proste. Pokażę Wam teraz, co by było, gdybyśmy zagrali razem z waltornią tą samą melodię. Ja zaczynam od dźwięku C i ciocia również zacznie od dźwięku C. Jak to zabrzmi? Podobało Wam się?
Nie, nie.
Mnie też nie za bardzo. No to spróbujmy teraz zagrać razem z Zosią. To się będzie dopiero gryzło. I
Też nie.
też bardzo brzydko brzmi, ponieważ każdy z tych instrumentów jest w innym stroju, tak jakby można powiedzieć, w innym ubraniu jest, tak? Teraz musimy tak dopasować dźwięki, żeby razem to ładnie nam brzmiało.
Mhm. Stworzyły harmonię.
Tak, żeby nam stworzyły harmonię, jeden z instrumentów będzie grał melodię.
Mhm.
Drugi instrument, którym jest waltornia, będzie grała jeszcze inną melodię, która razem z tą melodią będzie pięknie brzmiała. I trzeci instrument, flet poprzeczny, będzie grał jeszcze inną melodię. I zobaczymy, czy wtedy nam się ta muzyka będzie podobała.
Mhm. Mhm.
Jeszcze raz zagram sam, później posłuchacie, jak zagrają waltornia i na końcu zagra flet, a potem wszyscy zagramy razem. Uwaga, gram jeszcze raz melodię, którą znacie. Teraz poprosimy waltornię, żeby zagrała drugi głos razem ze mną. Uwaga! Teraz było fajnie, wydaje mi się.
Tak, już ucho nie bolało.
Ja myślę, że jak dołożymy do tego flet, to będzie jeszcze ciekawiej, a później dołożymy do tego sekcję rytmiczną, czyli instrumenty perkusyjne. Posłuchajmy teraz, jak wszystkie te instrumenty zabrzmią razem ze sobą, a więc kornet, waltornia i flet poprzeczny oraz tamburino i marakas. Każdy z nich, mówię o trąbce, o kornecie, waltorni i flecie, każdy z tych instrumentów będzie grało inną melodię. Najpierw jeszcze raz powtórzę melodię pierwszą. A teraz zagram razem z waltornią, która będzie grała inne dźwięki. Uwaga. No i poprosimy jeszcze teraz Zosię, żeby zagrała nam razem z nami i całą melodię powtórzymy dwa razy. Choć nie obyło się bez małych wpadek, to muszę Wam powiedzieć, żeby zagrać te kilka dźwięków, to trzeba bardzo, bardzo dużo trenować.
Ale również, co myślę było widać na twarzach grających, sprawiło nam to wielką frajdę. Wielką przyjemnością jest wspólne muzykowanie i do tego Was wszystkich zachęcamy. A na koniec kilka słów przypomnienia o poszczególnych instrumentach.
Zostań w domu.
Melodię główną grała trąbka, czy też kornet. Drugim głosem grała waltornia. Trzeba będzie podejść tam bliżej. Przyjrzyjcie się waltorni, jak ona wygląda. Czy jest podobna do kornetu?
Ma różne kształty.
Zobaczcie, czym się różni.
Tym, czym są podobne, to na pewno każdy z nich, każdy z tych instrumentów ma ustnik tutaj i tutaj.
Tak.
Dlatego nazywamy je instrumentami dętymi, ponieważ by na nich zagrać, należy dmuchać.
No i teraz tak, kiedy byśmy wyjęli ten ustnik akurat z waltorni, możemy go wyjąć, bo z kornetu niestety nie, ponieważ ten kornet kiedyś spadł i nie idzie wyciągnąć.
Mają ustniki. Tak?
I teraz bez tego ustnika waltornia nie zagra żadnego dźwięku.
Tak.
A jak się przyjrzymy teraz jeszcze, o właśnie, przyjrzyjmy się teraz tutaj.
Klawisze 3.
3. Trąbka ma również 3. Ale waltornia ma jeszcze tutaj taki inny jeden klawisz, czy tam przycisk na klucz. Przepraszam, na klucz, co ja mówię. Na kciuk. Zobaczcie jeszcze jedną ciekawą rzecz, która mnie na przykład zawsze interesowała, jak widziałem kogoś, kto grał na waltorni czy na rogu. Zobaczcie, w jaki sposób ciocia trzyma ten instrument. Widzicie? Zobaczcie, ta druga ręka. O, tutaj jest, tak się trzyma. Bardzo, bardzo ładnie to wygląda, muszę powiedzieć. Dobrze. Zapraszamy teraz flet poprzeczny. Zosia podejdzie.
O, z tego.
Tak. Troszeczkę do tyłu, Zosiu. Tak. Flet poprzeczny, widzicie, różni się kształtem swoim bardzo od kornetu, a od waltorni to już w ogóle. On jest zupełnie prosty i ma taki system klapek, które trzeba przyciskać w odpowiedni sposób. Ile tam jest tych klapek, Zosiu, ty wiesz może? Dużo jest ich, prawda? Dużo więcej niż w kornecie.
17.
17, może nawet i więcej. I dużo więcej niż w waltorni.
Ja się nie mylę.
Nie mylisz się. Dobrze, dziękujemy Zosi.
No i oczywiście flażolety, flet prosty, flażolet jeden, flażolet drugi. To wszyscy wiecie, jak te instrumenty wyglądają. Mamy nadzieję, że podobało Wam się nasze wspólne muzykowanie. Na koniec usłyszycie średniowieczną piosenkę pochodzącą z Francji. Taką bardzo, bardzo starą muzykę. Będzie tam słychać flażolet, który będzie grał melodię, akompaniament będzie grała gitara oraz taki bardzo, bardzo stary fortepian, który nazywa się klawesyn.
Dobrze, słuchajcie, moi drodzy. To, o czym jeszcze chciałabym wspomnieć, zanim zakończymy zajęcia, to powiedzieć należy, jak dbamy o instrumenty, ponieważ zdarza się, że w przedszkolach mamy różnego rodzaju instrumenty, bębenki, cymbałki, no może się zdarzyć, że mamy organy, pianino. Bardzo ważne jest, aby o te instrumenty dbać. Nie podoba się naszym instrumentom, kiedy uderzamy w nie bardzo mocno, bądź byśmy, nie wiem, bardzo głośno próbowali na nich grać. Instrumenty lubią, kiedy gra się na nich delikatnie. Wtedy wydobywają z siebie bardzo przepiękne dźwięki. Także pamiętajmy o tym, by dbać i szanować instrumenty, które mamy wokół nas.
I na dzisiaj to tyle.
To będzie koniec, tak?
Pożegnajmy się.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Było słychać jeszcze trzeci instrument, który był nagrany wcześniej. Niestety nie potrafimy jednocześnie grać na dwóch instrumentach. Był to klawesyn.